W tym odcinku opuszczamy Bangkok, żeby zobaczyć jedne z najpiękniejszych świątyń w Ayutthaya. Ale zanim to, Klaudia poszła dać trochę wytchnienia swoim stopom podczas masażu.
No to dzisiaj relaksik. Ja i moje śmieszno nieopalone stopy.
A my ruszamy w poszukiwaniu idealnego miejsca na zachód słońca w Bangkoku.
Poko pokontemplujemy.
Kontemplować idziemy zachód słońca w mieście. Ty, tu prom jest jakiś?
Ogólnie są promy, no.
No to my musimy proma wziąć.
Ogólnie nie wiem, gdzie jedziemy, gdzie płyniemy, ale...
Cholera wie.
Plan był prosty. Klaudia wyczytała, że z tej świątyni można zobaczyć piękny zachód słońca. Dlatego postanowiliśmy przypłynąć na drugą stronę rzeki i zapamiętajcie to miejsce. Jeszcze do niego wrócimy. Bo jak się później okazało, owszem, widoki były, ale na świątynię, a nie ze świątyni. Czyli najlepszy zachód był dokładnie tam, skąd przypłynęliśmy. Efekt? Zachód przegapiony, ale przynajmniej była przygoda.
Dzisiejszym udało nam się kontemplować piękny zachód wraz z świątynią w tle. Świątynia Świtu, jak się nie mylę, tak, kochanie?
Tak.
Mhm. Piękny widok.
<laughs> Szczególnie przez tę konstrukcję.
Znaczy ogólnie i tak zachód słońca się załamał, ale teraz tak, no przypłynęliśmy łodzią na drugą stronę zachodu słońca, nie zobaczy się ze świątyni. Trzeba znaleźć punkt widokowy i najwyżej zaznaczymy go wam go zaraz, gdzie go można znaleźć, jakbyście oglądali, chcieli sobie obejrzeć ten punkt widokowy.
I żebyście przynajmniej nie stracili tyle czasu, żeby dojść, tak jak my. A ogólnie tutaj jest jakiś balkonik.
Bez sensu. Zaraz go może znajdziemy i zobaczymy, o co tam chodzi. I z tego miejsca naprawdę myślę, że warto obejrzeć sobie ten zachód. Jest to punkt darmowy. A teraz jeszcze wam zaraz pokażemy, gdzie my byliśmy. Chcieliśmy oglądać ten punkt.
Wszystko super, ale dookoła konstrukcje stalowe,
Znaczy tam nie idźcie, tam byliśmy chwilę oglądać, nie ma sensu. To jest jak skrócicie ulicę wcześniej. Tam, żeby wejść i oglądać akurat tam, to trzeba mieć...
rezerwacje.
W jednym hotelu powiedzieli, że nie za bardzo, może komuś by się udało wejść, my trochę na pośpiechu.
A my tak chcieliśmy trochę wbić tam na partyzanta. <laughs> No jak widzicie, po pewnym czasie niebo nabiera Kolorytu.
Zaczekaliśmy i nie jest to idealny zachód słońca, ale ładny przy tej świątyni. Fioletowo ciemne niebo. No, ogólnie no niestety dalsza ilość chmur popsuła trochę ten widok, cienie bardziej pomarańczowe, ale myślę, że nadal warto nawet takie dni trochę zaczekać.
Następnego dnia czekał nas wyjazd poza Bangkok, więc Klaudia postanowiła wybrać się na masaż stóp. W końcu w Bangkoku to jedna z najtańszych i najprzyjemniejszych form relaksu.
No to dzisiaj relaksik. Ja i moje śmieszno nieopalone stopy.
Po masażu przyszedł czas na tripa poza miasto. Na dworzec wybraliśmy się taksówką. Nie są one drogie, ale trzeba pilnować, żeby kierowca włączył taksometr. A to wcale nie jest takie proste. Czasem trzeba się nieźle naszukać, żeby trafić na takiego, który się zgodzi. Na miejscu kupiliśmy bilety i ruszyliśmy w stronę świątyń Ayutthaya.
Chyba gdzieś wsiadamy, co? Sześć i pięćdziesiąt. Jedziemy traktorem. My właśnie dojechaliśmy na przystanek Ayutthaya. Jest opcja wzięcia tuk-tuka i tak dalej, ale my idziemy na przystań. Przepłyniemy za grosze, tam bierzemy rowerki i będziemy zwiedzać kompleks świątyń.
Bolidy.
Koszt dojechania z przystanku to czterdzieści batów za dwie osoby, plus dodatkowo jeszcze wcześniej taksówka sto dwadzieścia.
Aha.
Jechaliśmy pierwszy raz z taksometrem i wyślemy Wam tutaj też rozpiskę, jakie są koszty mi takie minimalne za ilość kilometrów przejechanych.
I tu zaczęły się kolejne schody, bo jak zwykle chcieliśmy trochę zaoszczędzić i wypożyczyć rowery do zwiedzania świątyń. Ale zamiast przepłynąć na drugą stronę, jak normalni ludzie, stwierdziliśmy, że pójdziemy pieszo przez most.
Jeżeli chcecie przejść, to musicie trafić do tego mostu na nogach.
I nie wypożyczajcie rowera wcześniej, bo będziecie musieli go wnosić.
Jest jakiś wielki problem, jak ktoś tutaj je wypożycza.
No ale lepiej to zrobić po drugiej stronie, niż się męczyć.
Nie powiedziałbym. Niesiesz kawałek, tam stamtąd nie idziesz, już kawałek przejechać.
No i zajęło to znacznie więcej czasu, niż się spodziewaliśmy. Ostatecznie musieliśmy zmienić środek transportu i wsiąść w tuk-tuka, tym razem z przewodnikiem. Zaoszczędziliśmy może z pięć batów, ale straciliśmy godzinę życia, klasyka cebularskiego zwiedzania.
Nastąpiły małe zmiany. Jednak tuk-tuk. Życie. E, wynajęliśmy e, z parą jeszcze jedną z Polski. Siemanko. E, tuk-tuka osiemset batów za cztery godziny. Przy tym słońcu, którym jest dzisiaj i czasie, który nam został, lepiej wynająć tuk-tuka. E, kasowo boli lekko, cebularskie dusze, ale no właśnie, się da radę.
Zanim powstała Tajlandia, był Syjam, jedno z najpotężniejszych królestw Azji Południowo-Wschodniej, a jego sercem była Ayutthaya, stolica, która przez ponad czterysta lat zachwycała świat swoją architekturą, duchowością i potęgą. Niestety w tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku wszystko się zmieniło. Miasto zostało doszczętnie zniszczone przez wojska birmańskie. To, co dziś widzimy, to tylko ruiny, ale nawet one wciąż robią ogromne wrażenie. Spacerując między tymi ruinami trudno uwierzyć, że kiedyś było tu tętniące życiem miasto. Każda ściana, każdy posąg, każda cegła to kawałek historii, który przetrwał wieki. I choć upał daje się we znaki, to miejsce naprawdę zatrzymuje człowieka w miejscu. Na chwilę ciszy i refleksji.
Patrzcie na to, Mateusz w świątyni.
Zdarza się i czasami. Proszę wrócić do kroku ninja na ujęciu.
Stoję.
Krok ninja.
Głowa Buddy wrośnięta w korzenie drzewa. To jedna z najsłynniejszych i najbardziej zagadkowych miejsc w Ayutthayi. Nikt do końca nie wie, jak to się stało. Jedni mówią, że po zniszczeniu świątyni rzeźba upadła i z czasem została wchłonięta przez naturę. Inni, że to symbolicznie połączenie duchowości z siłą przyrody. Jedno jest pewne, trudno przejść obok niej obojętnie. Podczas przejażdżki tuk-tukiem minęliśmy słonia wożącego turystów wokół ruin. Dla wielu to atrakcja, ale coraz więcej osób zastanawia się, jak naprawdę wygląda życie tych zwierząt. My podziękowaliśmy. Zdecydowanie wolimy słonie w wersji bez siodła. Oto jeden z najbardziej imponujących posągów Ayutthayi. Leżący Budda. Ma aż trzydzieści siedem metrów długości i przedstawia Buddę w pozycji wejścia w stan nirwany, symbolizujący ostatecznie wyzwolenie. Choć figura jest częściowo zniszczona i bez większych zdobień, to wciąż robi ogromne wrażenie swoją skalą i spokojem. Wat Chaiwatthanaram to jedna z najpiękniejszych świątyń w całej Ayutthayi i nic dziwnego, że to właśnie tutaj turyści zatrzymują się najdłużej. Zbudowana w tysiąc sześćset trzydziestym roku przez króla Prasat Thonga, miała symbolizować potęgę nowej dynastii. Wysoka centralna wieża i symetryczne stupy wokół niej przypominają styl khmerski, podobny jak w Angkor Wat. Mimo zniszczeń nadal można tu poczuć dawny majestat królestwa Syjamu.
You can say something.
Okay, you can welcome to Ayutthaya. Come to Saifon, okay? Have a nice day.
We have nice trip, so yeah!
Yeah.
<laughs> No i czas na powrót. Lecimy na pociąg i żegnamy Ayutthaję. A na koniec trafiliśmy jeszcze na kolejny, piękny zachód słońca.